Cześć, z tej strony Parizu Gaming i dzisiaj witam Was na kolejnym odcinku, ale w sumie pierwszym odcinku z poradniku, bo jeden widz mnie prosił, żebym pokazał mu, ogólnie pokazał, jak dawać koordynaty na świecie, jakby w Minecrafcie na telefon. Mhm. Więc jeżeli chcemy na nowym świecie, to wchodzimy w stwórz nowy świat, tu o, i czekamy. I teraz wchodzimy tutaj, jak jest gra. Wchodzimy w opcję świata i tutaj mamy pokaż współrzędne. Co nie? I teraz stwórz. Pokażę wam. No dobra, więc jestem na tym świecie. Jak widzicie tutaj w lewym <clears throat> górnym bardziej rogu, jak widzicie, jest pozycja, jest na przykład czterdzieści cztery. Jak widzicie, to się wszystko zmienia. Na poziom jak też zejdziemy, jak widzicie, to się wszystko zmienia. A teraz wam pokażę, jak zrobić, aby już wcześniej stworzonym świecie, aby to też tak było. Teraz wam pokażę. Więc dobra, tutaj mam ten wcześniej wybrany świat, powiedzmy, że na tym, na tym mój świat kreatywny, właśnie w ten. Wchodzimy w to jakby taki ołóweczek, wczytuje nam się. Poczekamy. I mamy tak samo w grze. Wchodzimy pokaż współrzędne, graj. I teraz wam jakby... Mm, teraz poczekamy, aż się może nam wczyta. A właśnie nie będę robić cięcia, bo dłuższy odcinek, super. A właśnie i dziękuję w ogóle, że już mam czterdzieści trzy subskrypcje, bo wczoraj, czy przedwczoraj wrzucałam odcinek z czterdziestoma subskrypcjami, dziękowanie, a tuż nagle mam już czterdzieści trzy w jeden dzień. Znaczy trzy subskrypcje przyszły w jeden dzień. Naprawdę mega, mega wam dziękuję. No, super. Dobra, bo to długo zajmie. Ok, jestem i widzicie, to jest kompletnie inny świat. Nie miałam wcześniej tutaj koordynatów, a już mamy. Jak widzicie, to się tak samo wszystko zmienia. Teraz jest na kreatywnym. To jest normalnie wygenerowany świat. No, więc jeżeli byście chcieli, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jak to, bo naprawdę niedługo dogonimy Pagalo, który ma, nie, ma niewiele od nas, ma pięćdziesiąt subskrypcji. No, więc to był taki szybki odcinek z poradnikiem i to by było na tyle.